Witajcie, z tej strony Phone Guy. Cóż, dzisiaj mam dla was taką dosyć krótką, szybką informację. Chodzi o to, że Scott dodał nowy teaser. Ale tym teaserem nie jest jako tako nowy, nowy obrazek, tak jak zwykle on robił. Scott na swojej stronie podał dwie ścieżki dźwiękowe, które pojawią się we FNAF Worldzie. Jest to ścieżka dźwiękowa do walki i do śnieżnej jaskini. Cóż, przynajmniej póki co. Podczas gdy ja będę wrzucał ten odcinek, Scott może dodać coś więcej. Najpierw dodał Battle Theme, a potem dopiero później Ice Cave Theme, więc cóż, może pojawi się coś jeszcze więcej. Ogólnie cóż, nie ma o tym za dużo do powiedzenia. Według mnie te muzyczki są dosyć fajne, ciekawe. Mnie się osobiście podobają. Ale cóż, to tylko muzyczki. Scott jakiś czas temu chwalił się, że w tej grze będzie jego oryginalny, oficjalny soundtrack. Nie jestem pewien, czy te soundtracki mogę wrzucać legalnie, copyright, coś tam i tak dalej. Więc u mnie na odcinku jest tylko normalny, normalna muzyczka. Jeżeli chcecie te dźwięki usłyszeć, zapraszam Was, odsyłam do Scott Games. Więc cóż, mam tutaj małe ździebko tego, co pojawi się w grze. Z mojej strony to na tyle. To taka krótka informacja, news. Zobaczymy, jak to się rozwinie, czy Scott wymyśli coś jeszcze. Cóż, jestem mile zaskoczony. Podoba mi się taka koncepcja. I cóż, dziękuję za oglądanie tego krótkiego informacyjnego odcinka. Mogę jedynie dodać, że Scott stworzył swoją oficjalną stronę na GameJolcie i wrzucił tam dwie swoje stare gry, Zipper and Sons i Desolate Room. Jeżeli Was to interesuje, możecie zobaczyć. Potwierdził to już na Scott Games, że to jest jego prawdziwy oficjalny profil. Do zobaczenia w następnych odcinkach.